Witam Państwa w siódmym odcinku serii o przyrządach codziennego użytku. Dzisiaj jest taki miks w sumie trzech poprzednich odcinków, bo doszły nowe przedmioty, czyli z serii zegarki doszły zegarki takie elektroniczne, bateryjne i nakręcane też. Tu mamy taką serię i bransoletki. Następne były noże, doszły dwa takie z pochwami. I jeszcze jedna rzecz, jaką jest lornetka, czyli trzeci film, jaki się ukazał. No te przedmioty są, wiadomo, w używaniu albo były używane. Także taki dzisiejszy jest odcinek zebranych różnych przedmiotów, które doszły do kolekcji. No i zapraszam do poprzednich właśnie wcześniejszych odcinków, jak i do następnych moich filmików. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.